Czym jest mieszkanie komunalne i dla kogo jest przeznaczone?
Mieszkanie komunalne jako rodzaj pomocy społecznej jest przeznaczone dla osób, które nie są w stanie samodzielnie zabezpieczyć swoich potrzeb mieszkaniowych. Gmina dla takich osób przeznacza mieszkanie i są to osoby o niskim dochodzie, które w tym momencie umożliwia przyznanie mieszkania komunalnego. W roku 2019 zmieniła się ustawa, która obliguje miasta do przynajmniej raz na 2,5 roku kontrolowania dochodów mieszkańców. W sytuacji, kiedy mieszkańca dochód będzie rósł, automatycznie będziemy musieli podnosić czynsz. Są to więc tak naprawdę mieszkania dla osób, które mają niewielkie zasoby finansowe.
Czym jest wspólnota mieszkaniowa?
Wspólnota mieszkaniowa to podmiot, który składa się z mieszkań, które są wykupione przez właścicieli. Wspólnoty mieszkaniowe, których mamy 89, bo w tylu wspólnotach mieszkaniowych miasta Wodzisław Śląski posiada swoje lokale mieszkalne, składają się z lokali wykupionych przez właścicieli indywidualnych, czyli przez indywidualnych mieszkańców miasta, i z właścicieli, których właścicielem jest tak naprawdę miasto, a tylko nasi najemcy w tych mieszkaniach mieszkają.
Jestem mieszkańcem mieszkania komunalnego. Czy mam takie same prawa jak właściciel mieszkania spółdzielczego?
Nie, sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Najemca mieszkania komunalnego to osoba, która wynajmuje mieszkanie od gminy, która jest właścicielem tego mieszkania. We wspólnocie mieszkaniowej na wszystkich zebraniach reprezentuje gminę jako właściciela spółka Domaro, natomiast najemca w tym momencie ma zupełnie inne prawa. Tak naprawdę podmiotem praw i obowiązków jest gmina, natomiast mieszkaniec w tym momencie praw własnościowych nie posiada żadnych.
Ilu mieszkańców miasta mieszka w zasobach komunalnych?
Szacujemy, że jest to około 6200 osób. Mieszkają nasi mieszkańcy w 2303 mieszkaniach, które mamy w zasobie mieszkaniowym gminy. To są dane z roku 2020, z grudnia oczywiście.
Dlaczego najemcy mieszkań komunalnych w Wodzisławiu Śląskim zapłacą więcej za czynsz i o ile więcej?
Podwyżka, którą proponujemy naszym mieszkańcom, wejdzie 1 marca bieżącego roku. Jest to o 50 groszy więcej na każdym metrze kwadratowym mieszkania w naszych zasobach. Obecnie ta stawka za metr wynosi 4,85 zł. Po tej podwyżce będą mieszkańcy płacili maksymalnie 6,80. Są to podwyżki, które tak naprawdę pozwalają nam remontować mieszkaniowy zasób gminy.
Kiedy miała miejsce ostatnia podwyżka czynszu w mieszkaniach komunalnych? Niektórzy wskazują, że był to 2016 rok.
Może odpowiem historycznie. Ostatnia podwyżka regularna bazowej stawki czynszu miała miejsce w roku 2011. Kolejna regulacja stawek czynszu, którą mieszkańcy mogli odebrać oczywiście po tym momencie podwyżki, to był rok 2016, o którym Pani mówi, i to były tak zwane stawki zwyżki i zniżki, które mogły spowodować ruchy na stawkach czynszowych. Kolejna podwyżka związała się z waloryzacją, do której jesteśmy zobligowani, miała miejsce w styczniu roku 2020 i w tym roku proponujemy tak naprawdę po raz pierwszy regularną podwyżkę stawki bazowej czynszu od roku 2011.
Mieszkańcy złożyli petycję w Urzędzie Miasta, w której apelują o obniżenie stawki bazowej czynszu, argumentując to trudną sytuacją finansową spowodowaną pandemią. Co dalej w tej sprawie?
Petycja na pewno nie zostanie bez odpowiedzi. Pan prezydent oczywiście na petycję odpowie. Natomiast jeżeli chodzi o zarzut trudnej sytuacji w pandemii, wszyscy mamy w tej chwili rzeczywiście duże problemy związane z sytuacją epidemiologiczną w kraju. Proszę tylko zwrócić uwagę, że w momencie, kiedy podejmowaliśmy decyzję o wprowadzeniu tych niewielkich tak naprawdę podwyżek, bo mówimy o 50 groszach za metr kwadratowy, to była jesień zeszłego roku, kiedy rząd sugerował, że prawdopodobnie pandemia się kończy, mamy całą sytuację opanowaną. Zupełnie świadomie nie wprowadzaliśmy podwyżek w roku poprzednim, kiedy rzeczywiście nie było wiadomo, jak pandemia się będzie rozwijała. Nikt z nas nie przewidział, że w marcu tego roku, a od marca tego roku podwyżka dopiero ma wejść, będziemy w dalszym ciągu w pandemii. Ale też, tak jak powiedziałam mieszkańcom, prośba o przesunięcie podwyżki na lata kolejne jest również mało zasadna i zaraz powiem dlaczego. My też nie wiemy tak naprawdę, co będzie się działo za kilka miesięcy, czy pandemia będzie w dalszym ciągu się rozwijała, czy się może okazać, że gospodarka będzie w takim kryzysie, że też nie będzie wtedy rzeczywiście podstaw ani powodów, żeby mieszkańcom podwyższać czynsze. Wydaje się więc, że może nie jest to moment najlepszy, ale też pewnie nie jest najgorszy. Ja sobie zdaję sprawę, że podwyżki są niepopularne, ale myślę, że na podwyżki tak naprawdę nigdy nie ma dobrego czasu, natomiast decyzje jako zarządzający, jako właściciele musimy podejmować.
W budżecie miasta brakuje pieniędzy na zasób komunalny. Kto dopłaca do jego utrzymania?
Do utrzymania zasobu komunalnego dopłacają wszyscy mieszkańcy, ci, którzy nie mieszkają w mieszkaniach komunalnych, w głównej mierze czyli mieszkańcy bloków spółdzielczych, mieszkańcy domów jednorodzinnych. Wszyscy mieszkańcy tak naprawdę składają się na dofinansowywanie do mieszkań komunalnych.
Jak miasto chce poprawić jakość korzystania z mieszkań komunalnych?
Proponowanymi podwyżkami będziemy, tak jak powiedziałam wcześniej, remontowali cały zasób mieszkaniowy. Rocznie przeznaczamy co najmniej 1 200 000 na remonty naszego zasobu. Mieszkańcy, myślę, sukcesywnie widzą, że te zasoby są remontowane. Oczywiście nie jesteśmy w stanie wyremontować wszystkiego od razu. Trudność w gospodarowaniu mieszkaniowym zasobem gminy polega na tym, że nie jesteśmy w stanie w związku z obowiązującymi ustawami, tak jak na przykład robią to spółdzielnie, celowo podwyższać stawki czynszu tylko w tych budynkach, które są w danym roku remontowane. Na remonty zasobu tak naprawdę składają się wszyscy mieszkańcy zasobów i wówczas gmina, wiedząc, jakimi środkami dysponuje, może sukcesywnie remontować. Przypomnę tylko, że w zeszłym roku wyremontowaliśmy kamienicę na rynku za łączną sumę prawie 2,5 miliona złotych.